tvPodkarpacie.pl.
W sobotę 26 stycznia w hali Zespołu Szkół nr 3 w Sanoku seniorzy TSV Mansard Sanok zmierzyli się z drużyną TKF ITS Anilana Rakszawa. Podopieczni trenera Macieja Wiśniowskiego zwyciężyli 3-1. W pierwszym secie zawodnicy TSV popisali się dużą skutecznością w ataku. Na skrzydłach brylowali Dawid Róg i Przemysław Chudziak. Goście w żaden sposób nie potrafili przeciwstawić się rozpędzonym Sanoczanom i ostatecznie pierwszy set zakończył się zwycięstwem 25-11. W drugiej partii gracze TSV kontrolowali grę, utrzymując cały czas kilkupunktową przewagę. Prawidłowo funkcjonujący blok oraz ciężka do odebrania zagrywka zadecydowały o zwycięstwie 25-20. Trzeci set pojedynku dla Sanoczan rozpoczął się bardzo dobrze. Podopieczni Macieja Wiśniowskiego wypracowali sobie bowiem dość wyraźną przewagę i prowadzili już 20-15. W ataku bardzo skutecznie prezentowali się jednak zawodnicy z Rakszawy i to oni przechylili szalę zwycięstwa na swoją korzyść, zwyciężając trzecią odsłonę spotkania 25-23. Czwarta partia spotkania toczyła się punkt za punkt. W końcówce lepiej zaprezentowali się jednak gracze TSV Mansard Sanok, wygrywając 25-20. Najlepszym zawodnikiem meczu okazał się przyjmujący sanockiej drużyny Przemysław Chudziak.
Po wyleczonej kontuzji Przemek wrócił do formy, nie popełnia błędów, świetnie się prezentuje na treningach.
W pierwszym i drugim secie zdominowaliśmy przeciwnika, natomiast w trzecim secie wkradło się dużo rozluźnienia i szczególnie w końcówce i niestety przegraliśmy tego seta. Jednak bardzo trener nas zmobilizował na tego czwartego seta i dowieźliśmy to zwycięstwo do końca.
Przede wszystkim zawiodło przyjęcie, co było widać w pierwszym secie, który nie wiem, czy tam doszliśmy do 15, czy nawet na 11 się chyba skończyło. W dalszej części również zawodziło cały czas przyjęcie. No, staraliśmy się nadrobić trochę blokiem, ale niestety się nie udało. Po raz kolejny Sanok się okazał w tym sezonie lepszy od nas.
Lepiej nam się gra z drużynami z wyższej półki, będącymi na wyższym miejscu w tabeli i jest większa wtedy motywacja w drużynie.
Te mecze z wiceliderami udają nam się tak, że Te 3 punkty zostają na naszym koncie. No i chyba z tego tylko trzeba się cieszyć.
Jesteśmy liderem, cały czas prowadzimy i może teraz już dam odpocząć niektórym zawodnikom. Spróbujemy może jakieś bardziej kombinacyjne warianty gry.
Po 13 spotkaniach liderujący w tabeli Sanoczanie mają na koncie 35 punktów. Kolejne ligowe spotkanie rozegrają w przyszłą sobotę, podejmując na wyjeździe drużynę Spar Głogowi Głogów. Najbliższy mecz przed własną publicznością podopieczni Macieja Wiśniowskiego rozegrają w niedzielę 3 lutego, a przeciwnikiem będzie zespół Brzozowi Brzozów.
tvPodkarpacie.pl.